W listopadzie 1839 roku, cierpiący na chorobę płuc, dla podreperowania stanu zdrowia Fryderyk Chopin udaje się na Majorkę wraz ze swoją poznaną na paryskich salonach przyjaciółką Aurorą Dudevant, francuską pisarką używającą pseudonimu George Sand. Zaraz po przyjeździe na Majorkę napisał do swojego przyjaciela i wydawcy Juliana Fontany. Jestem między palmami, cedrami, kaktusami, oliwkami, pomarańczami, cytrynami, aloesami, figami, granatami itd. Niebo jak turkus, morze jak lazur, góry jak szmaragd, powietrze jak w niebie. Kompozytorowi służyć miał klimat śródziemnomorski, jednak zima tego roku była wyjątkowo deszczowa, co znacznie pogorszyło stan jego płuc. George Sand pisała: padają tu deszcze, o jakich nie ma się gdzie indziej pojęcia. Nasz biedny Chopin jest słaby i cierpiący. I właśnie tam, w klasztorze Kartuzów w Valldemossie, na nędznym majorkańskim pianinku skomponował swój wyjątkowy cykl 24 miniatur. Preludiów z opusu 28.